dziewięćdziesiąt sekund, trzydzieści sekund na ripostę.
Pan Mentzen próbuje was tu straszyć migrantami, ponieważ próbuje wywołać w was strach i na tym strachu grać. A prawda jest taka, że kiedy jeżdżę po Polsce, to słyszę, że młode kobiety boją się pana. Niedawno w małym mieście na Pomorzu usłyszałam od dziewczynki kilkunastoletniej, że boi się, że pan kiedykolwiek będzie miał jakikolwiek wpływ na prawo, bo wtedy obawia się, że jej tata, który jej pomógł, zostałby wsadzony do więzienia. I to jest rzeczywistość, to jest prawdziwe życie, którego pan w ogóle nie zna. I prawdziwe życie polega też na tym, co się wydarzyło w Oleśnicy. Ten płód mógł...
Płód w dziewiątym miesiącu życia płód.
Ta, ten, ta ciąża, ta ciąża była chciała.
Dziewięciomiesięczne dziecko, a nie płód.
Teraz ja mówię, teraz ja mówię i utrzymajmy się faktów, bo pan i niestety pan Stanowski i wielu z tych, którzy tutaj są, kłamią. I nie wykorzystywałam więcej swojego czasu, ale teraz to zrobię. Czas, żeby to jasno wybrzmiało.
Ale prosimy do końca.
Ta ciąża była chciana.
Tak.
Ta ciąża mogła zostać przerwana wcześniej, ale lekarze okłamywali pacjentkę przez pół ciąży. To dziecko, które by się urodziło, cierpiało na łamliwość kości typu drugiego. Umarłoby w kilka dni po porodzie w straszliwych męczarniach. I jeśli pan chce skazywać taką rodzinę i to dziecko na śmierć w męczarniach, to jest pan po prostu sadystą.
Czas już dawno minął. Do całej